Manko, z tej strony Skyliet, a dzisiaj ze mną jest...
E, siema, jestem Rosso i chcielibyśmy wam zaprezentować oto te bronie.
Oto te bronie, właśnie to są bronie do A S G, w szczególności ta jedna właśnie tą, co trzyma Rosso. To jest yy, snajperka L dziewięćdziesiąt sześć A jeden. Yy, to jest yy, zamek, który się przeładowuje, to jest zamek sprężynowy, który się przeładuje raz i za każdym strzałem trzeba przeładować, tak jak mówiłem, dobra, nie będę się powtarzał. Yy, a druga broń to jest Uzi. Ona ma już osiem lat, kiedy osiem lat e, kiedyś kupiłem je za dychę i do tej pory jest, więc <laughs> za dychę, za dychę, serio, za dychę ją dałem. Dobra. To tak, Rosso pierwszy strzela. Ustawiliśmy sobie na naszych rowerach, o tam macie, o, są jakieś butelki, jakaś wódka, oraz żeby nie było reklamy, yy, jakiś rocznik tysiąc dziewięćset, gdzie to jest? Za duży zoom. tysiąc dziewięćset sześć, yy, butelka jakiś setce, piwo mocne, jakieś znaleźliśmy i woda Aleksandra. Nie strzelaj do mnie, bo to jest yy, niebezpieczna broń. Dobra. Rosso strzela pierwszy z L dziewięćdziesiąt sześć, snajperki, dobra.
To jeszcze pokażmy tu, że teraz w tym momencie jest...
Czekaj, ja to muszę oddalić, bo to jest jakiś zrypana ta kamera. No, dobra, to jest teraz zabezpieczone.
No, no w tym momencie jest zabezpieczone, trzeba odbezpieczyć oto tym.
Odbezpieczaj, dobra.
No,
I lecimy. Dobra. Ja sobie zooma walę tak, żeby... Którą pierwszą strzela? Z tą pierwszą z tego, z, z tej setki, tak?
no dobrze, zobaczmy, czy trafię.
Tłucz. Fire. Oj! Trzy strzały masz, pamiętaj.
Dobra.
Okej.
Trzy strzały. Trzech przeciwników, trzy strzały, tak?
Tak.
Kurde. Żeby się...
Delirkę mam. Oj! Popsuło się. <laughs> Dajesz.
Kurwa, ręce się trzęsą.
Dobra.
Mniej pić.
Tyn, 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 tyn. Oj! Dobra.
Dobra, nie.
Zmiana kamery. Teraz ja będę walił.
Weź.
Teraz ja będę na chwilę odblokowane, dobra. Walimy. Naceluj na te.
Dobra, dobra.
Czekaj. Setka pierwsza odpada. Czekaj, kulek chyba nie ma. Czekaj. Nie, jest, dobra.
Nie, jest, wypadła.
Może nie, nie wpadła w magazynek. Dobra. Dyn, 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 dyn. O!
A, było słychać.
Ale tak chyba nie spadnie, bo jest coś za mała siła tego.
No.
Dobra, bierzemy teraz na celownik tą piwem.
Jest, trafiłem, dobra.
Lepiej ode mnie.
Teraz, teraz weźmiemy butelkę z wodą.
Mniej pijesz. Dobra.
Czekaj, to Franza siedzi na tym krzaku.
Dobra. Skampił się.
O, poszło nad tym, dobra.
Ale trafiłeś, no.
Nie trafiłem, przeszło nad tym. Uznajmy to, że...
U, ale powiedzmy, że głowę miał.
Bo, tak, uchylił się przed tym strzałem, to było, wiecie.
<laughs> Uchylił się.
Dobra. No, jeszcze kulka tam leży, dobra. Jeszcze teraz Uzi walimy?
No dawaj.
Dobra. Ja wezmę, zacznę. Sobie Uzi.
Pokaż, jak ładujesz, żeby nie było.
Zobacz, ile jeszcze kulek, ale to są te, wiecie, te nie są te nieprecyzyjne do tej lufy, bo szkoda mi tych precyzyjnych do tej, żeby... Dobra. To jest jedno przeładowanie. Też ma blokadę. Też ma blokadę spustu. To już jest szacun. Ale z tego na pewno nie trafię, bo to jest takie... O, trafiłem.
Trafiłeś.
O, czekaj, poprawię sobie ten. Poprawię sobie butelkę. Okej.
No.
Okay. Dobra. Żeby było pokazane, że gram w Battlefielda trójkę. Ej, bo nie!
Dobrze.
<laughs> Weź to zbliżenie.
Ale fajnie wygląda.
Trzy, dwa, jeden.
Czekaj.
Poszła, przeszła obok. Dobra, ale jeszcze raz spróbuję.
Ale fajnie wygląda.
Spróbuję strzelić tak jak z Digla.
Nie.
Nie wyleciała chyba. Czy wyleciała?
No, chyba nie wyleciała, zblokowała się. A to takie są te kulki.
Znowu się zablokowała. Dobra, czekaj.
Nie strzelaj na marne. <laughs> Ślepakami.
Ślepakami strzelam. Powietrze jest? Jest powietrze. A, dobra, już wiem czemu, bo tu ona ma jeszcze blokadę spustu, tak.
Sprężyna się zblokowała.
Blokadę tego magazynka i dlatego nie chciała wystrzelić, dobra. Poszła. Przeszła daleko, ale nie przeszła na tym.
No to też dużo jak wiatr lekko zawieje. To też jest można.
Tak, to jest, ona jest, wiesz, dobra. Zmiana, teraz ty strzelasz.
O kurwa.
Dajesz. Z tej ja, jac, jac, y, jakże zacnej broni. <laughs> Dawaj.
Ja nie mam cela, mówię od razu. Ręce mi się trzęsą jak...
Za mało wypiłeś. Trzeba było kielicha przed tym.
Ale serio mi się trzęsą.
O, trafiłeś w coś.
No. Plamę chyba.
W setunie, w setunie, w setunie.
No. Ale...
Dobra.
Teraz biorę na cel buteleczkę.
Tyn, dyn, tyn, dyn, tyn, dyn, tyn, dyn, tyn, dyn, tyn, dyn.
Ep, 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 ep.
O! Traf...
A.
A ty!
Jednak...
Zuzi, Uzi masz lepsze.
No, z krótkiej broni lepsze.
<laughs> Z krótkiej.
Dyn, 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 dyn.
Teraz wróg naprzeciw... <laughs> Nie, to by było pedasu, dobra.
Wróg na przeciwnika.
Tamten się skampił. O.
Łupaj w niego, łupaj!
Ale nisko poszła strasznie. No bo może zasięg jest.
No jest taka... Tak, to jest ta broń taka, wiesz. Marka rynkowa. Dobra.
Spróbuję może w drzewo.
<laughs> Spróbuj w drzewo, a spróbuj w powietrze.
Czekaj, czekaj.
Tylko traf to powietrze, traf, traf. On się rusza to powietrze.
Trudno.
Dostał?
Do, dostał prosto w krocze.
Okej.
Dobra, to teraz może jeszcze raz spróbujemy z, ze snajperki.
Dobra. To ty walisz teraz, zaczynaj, bo ty już masz broń, to ja już będę trzymał kamerę.
Dobra, dobra.
Czekaj, ja sobie to oddalę, bo nie widać.
Nie, nie kameruj, nie chcę się ujawniać na razie. Nie,
Okej.
nie.
Nie mam celownika, muszę celownik dokupić, będzie chyba się lepiej strzelać nawet.
No, no, bo tak to, to trzeba troszkę się wysilić.
W sumie ja się przyzwyczaiłem do tego, to...
Ale nie, tu nie mogę wyczuć, jak to idzie, bo to jest... Dobra. Co pociski są?
Sam, sam. Tam był cały magazynek włożony, dzisiaj ładowałem cały.
Kurde.
W sumie to jeszcze w plecaku mam troszkę.
Nie jestem zawodowym snajperem, kurde. Do wojska trzeba iść.
Ja! Będziemy napierdalać jak hardkorowy koksu. Z kałachem.
Kurde. Nie, nie dla mnie jest snajpera.
A ja uwielbiam z tego.
Dawaj, może ty teraz strzelaj.
Nie, jeszcze jedna ci kula została.
Jeszcze?
Tak, oczywiście.
Mówisz? Dobra, zobaczymy tego na krzaku cwaniaka. Może dzisiaj nie obejdzie urodzin.
On ci, on ci fakara pokazuje, zobacz, zobacz.
Jak mi braknie amunicji, to mu z kolby wyjadę. Kurde! Dobra.
Dobra, masz teraz ty.
Dobra.
Ja spróbuję.
Trzymaj.
Jest zoom chyba tam włączony nawet, nie wiem.
No jest, jest. Ja wolę z broni krótkiej.
Ja wolę z broni długiej, długaśnej. Będzie strzał, czekaj. E, w siodełko trafiłem ci.
No ej no, kurde. <laughs> Popsujesz mi siodełko.
Ej, ja w domu niechcący trafiłem w ścianę, to jest taka dziura. Nie, w sobie żyje siodełko, nie, dobra.
W sumie i tak muszę zmienić, bo obicie wypada.
Dobra. O, strzeliła sama.
E, dobra.
O, o ty Franco. Czekaj. Coś się, coś się zrypało w niej, czekaj. Tak.
No coś wypadło.
Dysk.
Kuleczka. No dobra.
Nie udało nam się zrobić tamtej broni, nie wiem czemu. Coś się z nią popsuło w niej. Będziemy musieli dokończyć tym małym gówienkiem. Dobra, ale taki kawałek to robimy, <laughs> nie wiem co będziemy z tym robić, ale dobra. Brecha będzie taka, że... Dobra. Kulek tutaj jest od zarypania, bo nie, tu już połowa magazynka wyleciała. Tu jeszcze mamy drugi. To możemy sobie postrzelać.
No, zabawy mamy.
Zabawa jest, ale mam ręce ubrudzone tej broni tam. Dobra. Lecimy.
Nad. Nad. Albo obok. Wiecie? O, teraz to już w ogóle. Dobra, masz. Spróbuj ty jeszcze, bo ty jesteś specem od tej krótkiej broni.
No, no nie wiem.
To jest krót... Nie, broń krót.
No, można powiedzieć. Kurde. Dawaj, dawaj, dawaj. Mi się łapę. Czemu w siodełko trafiłem?
Czemu to jest trochę rozmazane na tym kamerze?
Nie, poczekaj, ostrość się ustawiam.
A, dobra. Dyn, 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 dyn.
Rozmawiam. Ten, ten, ten. Czekaj, czekaj. Nie wiem, jak to złapać, tak żeby było fajnie. A, <laughs> A to, to niby... Dobra, <laughs> jademy.
Pod kroksę podłóż.
Nie no dobra. trzy, dwa, jeden.
O ty! Co ty celujesz? Wybijesz okno w lesie.
Słuchaj, ja rozjebę ją, no.
Up.
Ale poszła. Głowa plesa. Tamto nie próbuj, bo nie... A nie, spróbuję w sumie, trochę wyżej muszę.
No i skończyło się
Wynieś zaklęcia?
To co, robimy rozstrzelanie?
rumakowanie.
No nie wiem.
Ja pierwszy mogę być, ale bym musiał jedną ręką trzymać kamerę, drugą ten. Wiesz, o co biega. Ko celuj w plecy.
Oj kurwa. Aaaa. Czekaj, czekaj. No to...
Żeby mi nogę nie trafiło.
Czekaj, muszę jakoś to naciągnąć. <laughs> Rozstrzel... Chwila! Zobaczcie.
Ale w plecy.
Ale nałado... Na... Naładowałeś?
Nie wiem.
Naciągłeś, kurwa. A, kurwa. Chwila. Muszę naciągnąć. Jak ja to zrobię? Nie pytajcie się, gdzie ja mam telefon teraz. O.
No to ręce schowam, bo tu wejdzie piłka i dopiero będzie.
Jesteś gotowy? Czek.
No ale plecy!
Dobra, jedziemy. Żebyście widzieli. Przycelujemy. <laughs> Chwila, bo ja się patrzę przez telefon, a tu zamiast... Ple...
To na dupie.
Chcę... A właśnie, w dupę może.
Nie!
Plecy?
Bo jest bardzo napięta.
Ja ci nie powiem, kiedy będę strzelał, bo wtedy... Wtedy nie będziesz pewny. Gotowy jesteś?
Tak.
<laughs> No widzicie. Tylko kurczę.
Teraz ty.
No kurde. Czekaj, przeładuj sobie może najpierw, będziesz miał wygodniej.
Dobra.
O fuck.
Teraz ty będziesz rozstrzeliwany. Idź! Dun, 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 dun. <laughs> I zobacz, mogę sobie... Czekaj, jest... Czekaj, bo najpierw strzelę sobie przez kamerkę, nie? Zobacz, jak to będzie przez kamerkę wyglądało.
Boję się.
Nie poczułem.
Bo cię trafiło w boku tutaj w to. Czekaj.
No, bo, bo nie napinam się.
Zębami to przeładuję.
Bluzę mam luźniej dlatego.
Nie, brodą przeładuję. O, przeładowałem. Ale będę miał ślad, dobra.
Tylko nie w rękę. Proszę. Mogę moje ostatnie życzenie spełnisz?
Wczoraj.
A jeszcze dwie kulki, no dobra, ładuj jeszcze.
Dobra, jeszcze jedną ci zrobię. Tak, wiesz. Gratisowa, to będzie gratisowa.
Nie w dupę, bo mam pierwszy raz pedał.
<laughs> Dyn, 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 dyn.
Halt!
Padnij.
O,
Ale ślad! Nie ruszaj się, nie ruszaj się. Tu jest jeden. <laughs> Tu drugi dziur, podziurkowaną masz bluzę, zobacz sobie.
Ach, dobra, zaraz zobaczę.
Teraz ja.
Naładowany, czekaj.
Nie, naładuj sobie.
Pok, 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 pok.
Ja brodą ładowałem, zobacz jaki mam ślad.
No, przy... weź tu sfilmuj, jak ładuję.
Żeby było, żeby nie było, yy, magazynek jest pełny.
Wstanie.
Dobra.
Przygotowany?
Tak, papież odmawiam.
Na śmierć? Hmm. <laughs> Kurczę, ja się patrzę przez telefon.
Nie trzymaj mnie w napięciu, bo
Bo ja nie wiem, gdzie celuję nawet.
od S M S dostałem.
Nie ma, że S M S, nie ma, że boli.
Chwila, S M S! O, nie trafiłem.
Nie trafiłem?
Nie.
<laughs> Ja się patrzę przez telefon, czekaj. Dobra, odczytaj S M S a. Odpisz, napisz, że to jest twoja ostatnia chwila. Nie pytajcie, gdzie znowu trzymam telefon. Okej, dobra. Okej, okej.
Jestem gotowy.
Jesteś gotowy na śmierć?
Hara na harakiri.
Dobra. Teraz będę trzymał jak mafia jakaś ruska.
Tak pod kątem.
No, pod kątem.
O! Teraz łopatkę dostałem. O, fuck. O, totalnie w kostkę. O!
<laughs> Zadaję ból.
Ale jestem twardy, ja tylko... Ja tylko krwawię. To tylko krew.
Tylko ci zabrało dziesięć H P.
O, to dziesięć A P tylko. Zaraz będę po...
Czekaj, znowu jakoś ładować. Ech, kurde. Ja telefon przytrzymam brodą.
Każdy z dziewięćdziesiąt sześć można postrzelać. Pierdolę się Będę musiał dzisiaj zrobić.
Ech, kurde. Nie, z tego, z tego to ja bym nie chciał dostać.
No, to na wylot się przycina.
Nie no, bez jaj.
To to nie obrywa.
Nie wiem, jeszcze wszystkie sposoby strzelania.
Do tyłu.
Teraz tak pod kątem.
Głowę schylę, żeby nie zewnątrz.
Gotów na śmierć?
Faja.
Ale pamiętaj, że to jest... Masz ostatnie życzenia?
Nie.
No to nie. <laughs> No taki... Czekaj, gdzie masz bardziej luźno bluzę? Celuję.
O, w rękę.
A poszło ci chyba pod ręką jakoś przejechało.
Nie, tutaj dostałem.
O, dobra, wstawaj, nie będziemy tak...
Kolanka ubrudziłem, no.
Co tam kolanka?
Kolanka. Ej, krew mi leci. A nie, to nie krew.
<laughs> Fałszywy alarm.
Panie dowódco, pan krwawi. Nie mam czasu krwawić.
Pierdolę krwawienie.
Dobra.
Ładować.
A teraz ty? Dobra, no to dajesz.
Dobra, będę stał. Tylko nie po dupie.
Po głowie.
Nie!
<laughs>
Bolało. Czekaj.
Granat. O, co ja mam, mam, mam pomysł, czekaj, to będzie ten. Dun, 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 dun.
Nie filmujesz?
Jak strzelam. Gotowy?
Nie w dupę tylko. A nie puszczę. <laughs> Bo ja mam luźną bluzę. Dobra.
Czekaj, przeładuję sobie. O.
No.
Dobra.
To tu.
Jest, jest dziurka, jest dziurka.
<laughs> Poczułem na kręgosłupie.
Jest dziurka.
No dobra, jestem pan.
Kręgodupie?
Nie w dupę nie.
Dobra, brodą nie, bo jeszcze mi zęby wylecą. O fuck. Na, do, na okiem sobie ładowałem.
To gotów?
Oczywiście. Jesteś gotowy?
Czekaj, mam jedno pytanie.
Tak?
Ile to dwa plus dwa? Nie, dobra.
Dziesięć.
Będę żył w niepewności. A, czekaj.
A która godzina jest?
Nie wiem. A ty masz telefon.
A, a nie zobaczę. A, twoja ostatnia, dobra.
A nie.
Tak. Gotowy?
Nie.
Okej.
A,
Okay. <laughs>
to samo miejsce. A.
Tak, to samo centralnie.
No, prawie to samo. A, kurwa.
Dobra, co teraz robimy?
Dobra, to może skończymy to.
Kończymy?
Tak, bo mi walnę to samo miejsce.
Tu leży, tu leży omu, omumifiko, zmumifikowana, czy jak to się mówi, snajperka, ale dobra.
Pożegnalny strzał.
Pożegnany strzał, strzał, w czoło, <laughs> nie wiem, w czoło, w czoło.
Co? W czo? Weź tak na broń trochę, tak żeby chwyciło z, po, z celownika może to. A dobra.
Oj, tak będę widział.
Dobrze jest, jest dobrze.
Tak, oczywiście.
Ale nie wiem, w co ja strzelam. W ścieżkę? Nie, w drzewo chcę.
W powietrze.
Salut!
Nawet jej nie zauważyłem.
<laughs> To szybko.
To jest ostatnia.
Teraz lewą, lewą nie, lewą nie umiem.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Daj, mi na twarz skamerować, dzięki. Dobra, zakryj.
Nie twarz ci skierowałem chyba.
Ja czułem na twarzy. Dyn, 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 dyn.
Ten, ten, dawaj.
Był pocisk?
Jeszcze leci. <laughs> Jeszcze leci.
No, dobra, to, to był y, krótki pokaz broni krótkiej, jak i długiej.
Dobra.
Ja jestem Rosso oraz...
Skyliet się ma.